Jestem. E, jestem, dzień dobry. Ten challenge mnie wykończy. <laughs> Dzisiaj było tak ciężko mi wstać, słuchajcie, tak ciężko. Stoi sobie A F K i mam w dupie wszystko, Jezus Maria, no.
Yeah,
Zaczyna się po prostu, świetny mecz zaczyna. Wiecie, co się mną dzieje, ja po prostu nie wytrzymuję psychicznie tego, tego, tego challenge'a całego, naprawdę. No i kurde, co to jest do cholery jasnej, no. Pierdziele, co za durna gra, no. Jezus, nic nie dostał koleś, jak nie celuje. Nie, no dobra, tam w dupie to mam to po prostu.
Quad. Quad. One highway. Uh, highway down. Good job, good job. Go plant.
One was highway.
Go ace.
No, let's chill, let's chill.
H P left.
Nice, four kills with hundred H P, bro.
Nice.
You're the real M V P.
Main, main, don't go, don't go doors, come on, if we are rushing, we have to go main.
Smoke highway.
No, it's okay, bro.
Pierdziele, no i, i co oni zrobią z tych drzwi teraz, no? Co oni zrobią z tych drzwi, kurde, pędzwały jedne.
Please.
Bedroom. Spoko, po prostu wspaniale, wspaniale.
One car.
Plant. Plant.
Try to plant killer.
Green. Green.
Okay, chill.
Uh, one is uh, low in
Nice, Izak.
Smart potato, what are you doing here?
uh, highway.
Yeah, I mean the sky, I'm watching the map, <laughs> sorry.
Highway one. And behind you.
No gościu jest kretynem, no. Co on robi? Jak ja mam wygrać mecz z takimi ludźmi, którzy sobie chodzą, kurczę blade przed mainem, my raszujemy, a on sobie stoi tam i sobie chodzi, patrząc w podłogę. Nie ma szans na globala, też zgadzam się. Zgadzam się, że nie ma szans na globala już chyba. Jak będę grał takimi ludźmi, to nie mam szans na globala. Wszystko zależy od szczęścia, słuchajcie. Wszystko zależy od szczęścia, tak jak mówię, no ja, ja mogę zrobić trzydzieści fragów w meczu, nie ma problemu, nie? I na orzełkach, i na supremach, i na globalach też jestem w stanie, ale kurczę, jak będzie drużyna słaba, to nie ma szans wygrać.
Go up!
I think they already expect us to be there, right?
Last on eight. Oh, guys, man!
Maybe that.
Przecież ta gra jest chora.
No i kurde, i patrzcie, i zginie, no.
It's highway.
I znowu, zdobyłam trzy fragi, nie? Ale jak moja drużyna nie zdobędzie chociaż dwóch, to kurde, nie ma szans wygrać, no.
Running down highway.
No patrzcie, no, no nie ma szans wygrać po prostu, no jak się ma się taką drużynę, to nie ma szans. No zdobędziesz trzy fragi i co z tego, no. I co z tego? Jezus Maria, no, no nie ma jak po prostu, no nie ma jak. Nie ma szans, no.
Jeszcze dwóch yy, pod yy, gniazdem jest.
One way.
No i znowu zdobędę dwa fragi, ale co z tego? No ja, ja mówię, ja będę zdobywał dwa fragi na rundę, okej. I oczekuję, że moi pozostali cztery zawodnicy zdobędą trzy. No niestety, słuchajcie, ale mam drużynę, która nie potrafi grać, no. Patrzcie, mam, mam gości, którzy mają pięć fragów, sześć fragów, siedem fragów, kurde, a wszystko przez dziewiętnaście rund, no to... No to nie, no, no, no nie, nie da, po prostu no nie da się tak wygrać meczu, no nie ma żadnej, żadnych szans po prostu, no. Żadnych szans, no. I gościu mówi, że dostaje tylko headshoty. No kurde, no grasz na orzełkach w laurach, no to dostajesz same headshoty i się dziwisz, kurde, w C S-a grasz, no. To o to chodzi, żeby headshoty strzelać generalnie. No. Nie da rady. No i szkoda, bo kurde, widzicie, to były Supreme, to był mecz o awans, na sto procent to był mecz o awans. Supreme, który robi pięć dwadzieścia dwa w takim meczu, to nie, po prostu nie. Oh crap, sorry for this one. Jaki timing, no!
One jungle.
Let's rush B, back, rush B. No i pomarańczowy idzie, kurde, zginąć na środku, nie? I teraz zostaje sam. No i super. A dobrze, a gdyby nam pomógł, to być może udałoby się bombsite zająć, nie? Bo mielibyśmy więcej ludzi, którzy wysypią na B S-ie. To nie. To on sobie idzie gdzie indziej, bo ma w dupie. No.
Jakoś razem wchodzimy, czy jak?
Dajesz, dajesz.
One con, one B.
Dołącz do mnie, proszę.
Nice.
Wyskoczył z dywanów.
Nice, ramp, ramp, free ramp.
Nice.
Nice.
<laughs> Dobre to było.
One car.
Oh crap. Last twelve H P.
Defuse, defuse, defuse.
twelve H P. Jezus Maria.
Ja pier-
dwanaście H P, a gościu wypieprzy w niego piętnaście kul i nie trafi żadną.
And
Nigdzie ich nie ma. Remis.
G G.
Izak to za remis pół wpisu.
Wbiłem Suprema właśnie, nie? Jezus Maria, jak się cieszę. Jezu, Jezu. Boże święty. O, aż się założę słuchawki do tego. Do tej kaszanki.
Hey, kappa, kappa, hey, kappa, kappa, hey. All die Mods, die können To jest taki lodzik zwycięstwa. Zwykle lodzik zwycięstwa jest inny, ale Paulinka w Stanach. To co sobie radzić. Mam naprawdę fajną drużynę, nie? No nie! czterdzieści H P on B.
Oh my god, that long.
No nie mogę go zabić, no kurde, no! One short. Kurde, no dlaczego? Dobra, słuchajcie, kupuję A W P. Wszystko albo nic. Co? Co?
What?
Yep.
Left side.
Yep. Crap! I was pretty sure he was in tunnels. Damn, sorry.
Yeah, I was pretty sure as well.
I think it's B.
One dead from top. Don't go back. It's still fine.
Silent again.
They're not here. One is they're pushing ramp.
Pushing right side.
Run, run, ramp and the top. No nie no, kurde blade, no zaczyna się.
Pushing three items one.
No jak? dwadzieścia pięć w jednym? dwadzieścia pięć w jednym? dwadzieścia pięć w jednym? Jak on jest tutaj kurde tuż obok mnie? Full focus, guys, and let's win some rounds. Yeah, let's get them. Nie!
Chłopaki, trzeba to wygrać dla Izaka, obudźcie się.
Ale chyba oni po angielsku tylko mówią, wiesz?
A ja po angielsku nie. No English, no English, guys.
Co? czterdzieści H P. Kurde, co jest do cholery? Jak to jest do cholery możliwe, że on nie dostaje, tylko dostaje sto w jednym, dostaje kurde z pięć siedem w ryj? Co to za gra jest? Co to za gra jest, że dostaje z pięć siedem jednego hita w ryj, no i ginę. One is really low on ladder. six H P on ladder. Przecież nie wierzę, nie? dziewięćdziesiąt cztery w siedmiu. Super gra. Super gra. Polecam. Piotr Izak Skowyrski. One dead from short.
C T pushed. Good job, bro.
Nice, Izak.
A lot of steps.
Tunnel dead.
Dostałem
Jump down, C T. He's dead.
kurde.
One short. I've incendiared it.
Ninja. Okay.
He's actually got it. Oh, what?
Nice try, nice try.
Last shot.
Przyłożenie.
Nice.
No kurde no! One is mid. <laughs> Tak się odbił mu od głowy.
The nade bounced off your head and landed on me.
<laughs> Yeah, that was crazy. I've never seen such thing.
It did. It did.
Wow.
It did ninety-three.
Orange. <laughs>
<laughs> Widzieliście tego nade'a? Jezus, jakie to było wesołe.
Three.
Three. Nine.
She's pushed mid.
Mid! He pushed mid!
Three guys long, one low, very low. Three guys, two more, two more long.
Już byłem bliżej kurde orzełka niż globala, czy global, bliżej niż globala. Byłem bardzo daleko od globala. Okay guys, let's go slow A. Okay, let's go main. One player can go, can go doors. Just go main. Why did you push mid?
Yeah, free.
Kurde, i znowu mam bandę, która się nie słucha w ogóle, no. Ja pierdzielę, no! Guys, please listen to me, okay? Why did you go main? Why did you go mid if you were supposed to go A? Let's rush A.
Where do you want to go now?
Let's ru let's rush A. Let's rush A now.
Best decision ever. Rush A. Go A again. Rush. Go rush. If you don't listen to me, we will lose.
Nie no, kurde.
Go rush.
Yeah, of course. Of course, yes. It was a Nico, right? Okay, so do whatever you want. I don't really care. Jak? Jak? Jak mu celuję w ryj? Oczywiście, ja też popełniam błędy, z- całkowicie się zgadzam, nie? No tak jak teraz, kurde, no, no tak jak na tym środku stało no powinienem chyba zabić, nie wiem, dlaczego nie trafiłem, no po prostu nie wiem, no popełniłem błąd. A, a jasne, że będę celował na drużynę w momencie, kiedy wiesz, no ja coś mówię, tak, co robimy w, na, na ich rundzie eko, no nie, a gościu sobie wybiega środkiem sam. No, no jak kretyn, no, no, no jak retard, no. Mówię mu, co mamy robić, żeby pójść całą drużyną, bo na tym mi zależy, żeby pójść całą drużyną, a gościu wybiega sam na środek i ginie. Teraz w tym momencie ja jestem zniszczony kompletnie, ja już po prostu nie mam siły do tych ludzi, nie? Jak widzę coś takiego, to na samym początku mi się odechciewa grać, bo gram tyle w tego C S, że po prostu mam dość.
No. Trzy razy z nim grałem, nie? Ech, niestety. Niestety, ale to było bez żadnych szans. No jak on nie dostaje ryja, jak mu wystaje sam głowa i kurde dostaje trzydzieści w jednym, trzydzieści w jednym? Nie rozumiem tej gry.
Is it stairs now?
Could need help.
Short.
Yeah, nice help.
Long plateau one.
That one is, that is long.
Nice.
Wait. Yeah, that's
One be dead.
Okay.
Mid, mid coming, ramp, ramp, B ramp, B ramp.
Nice, my friends.
Thanks. But it all, it's all about the team, you know.
I'm scared.
It's all about the team. And as you can see, my team in this game is not really good. O mój Boże.
Meyvelerin akışına ölürüm Türkiye.
Let's go long.
two B, I see two B.
Wait, wait.
It's Tur Turkish name.
Now.
Nice. Before.
Niespodzianka.
Nice through the smoke.
No i trzydzieści fragmentów było, kurde.
G G, man.
dwadzieścia trzy rundy. Dobry meczek to był.
G G guys.
Ten H P one.
No kurde, no czemu ja go nie zabiję, no?
Guys, come on.
One short.
One mid. Kill him then. Let's go.
One at B.
Fuck.
Last city.
Surprise. One C T, thirty H P. Peek him. Peek him, because short is coming, short is coming.
Sorry.
Peek him, because short is coming. Nic. Obrócił się na galę i zginął. No i timing super. Oficjalnie kończę challenge.
Fuck G G.
Nie da się wbić teraz globala. Niestety, słuchajcie, jest godzina dziewiętnasta. Nie ma szans, żeby globala wbić, widzicie. Psychicznie wysiadłem, już nie mam siły się denerwować, nie mam siły grać dłużej. Po prostu, słuchajcie, nie mam siły patrzeć na C S a, no. Cholera jasna. Dziękuję wam serdecznie, że byliście ze mną do samego końca. Trzymajcie się ciepło. Walczyłem o globala. Udało się wbić Suprema, co jest i tak spoko. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Do strzała.
Nice.
Nice.
Jeszcze więcej, kurde. Jeszcze więcej! Izak wraca do gry! Woo!